Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to jest kolejny odcinek z gry Smite. Moi drodzy, przyszła kolej na Assaulta. Ustawienia raczej dobre. Już zrobione party, jeżeli chodzi o tutaj klanowe losowanie i możemy sobie odpalać. Match starting. Zobaczymy, kogo nam tam polosuje. Dobra, ja mam Vulcana, nie jest tak źle. Lubię całkiem nim grać, także myślę, że powinno być ok. Już mi chyba go nawet raz wylosowało na Assaulcie. Zaraz sobie sprawdzimy, jak wyglądają składy. Ja nawet nie będę tutaj robił cięcia. Yununu ma Tora, Waga ma Wamanę, Kirki ma Kali, ja mam Vulcana i Berrus ma Ra. W drużynie przeciwnej Gryzlitek ma Ciąga, czyli Change, Krychasto ma Achmuzen Kaba, Szym ma Kali, BVB Odyn i Kropelka Artemis. Moi drodzy, strasznie długo się robi te customy, żeby robić to losowanie, później 9 osób zapraszać i żeby wszyscy jeszcze byli zadowoleni. Plus ten czat to dosłownie o tako leci, no ale jakoś tam staram się to w miarę sensownie ogarnąć i na razie się udaje. Zaraz prawdopodobnie po tym assaulcie zagram sobie jeszcze Conquesta, jeżeli czas oczywiście pozwoli. No i to by było na tyle. Widzimy się już w grze na linii. W porządku, moi drodzy, jesteśmy już w grze. Ja tutaj kupię sobie oczywiście najważniejsze itemki. Salwacja jest dobra bardzo na asalcie. I jesteśmy gotowi, moi drodzy. Muszę też wam się troszeczkę przyznać do tego, że jak jest taki skwar na dworze, jest tak gorąco. Czekajcie, czy ja tutaj nie mam tego za bardzo... O, może takowe było lepiej, co wy na to? Jak jest taki skwar na dworze, mi też za bardzo nie chce się grać, także po prostu oj, ale bym sobie zagrał, kurczę, fajnie, że mam trochę wolnego czasu. Jak jest taka pogoda, moi drodzy, to ja wolny czas dużo chętniej spędzam na przykład na dworze, tak, a nagrywam dosłownie w ostateczności. Także tym też jest trochę spowodowane to, że moje odcinki nie są tak często jak do tej pory. Po prostu jak jest taka piękna pogoda, to ja nie mam zamiaru siedzieć przy komputerze nie wiadomo ile czasu. To raz, a dwa, jeżeli już siądę i nabiorę ochoty na grę, no to mimo wszystko jest cały czas gorąco i nie jest to... Oj, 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 ale potężnie tutaj <laughs> Kali wyhaczyła. Wow, jeszcze to, no nieźle. No ciekawe, czy Thor będzie tam lecieć? O, a to czemu? Odpalone. Wow.
To było coś, moi drodzy. Nawet mi się podobało, powiem wam szczerze. Tego tu nie chcemy. Trzeba się pozbywać tych uli. Oj, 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 oj. Czemu ja tylko tak oberwałem? Chyba tak. Podbiegnę tu do Kali. Dobra. Uwielbiam tego wulkana, on jest taki denerwujący. To jest po prostu najbardziej denerwujący chyba Bóg ze wszystkich, jakie są. Ale są oczywiście gorsi i bardziej denerwujący, chociażby Loki. Loki jest straszny, nienawidzę go. Muszę się chyba nim po prostu nauczyć grać, bo skoro ja go nienawidzę i mnie denerwuje, to chyba po prostu... O, proszę bardzo. To chyba po prostu jest niezły, tak? No ale ciężko mi tutaj... No nie pocelowałem. Zaraz będę miał ulti, to może uda się tam posłać jakąś rakietkę. Byłoby fajnie. Byłoby bardzo, bardzo fajnie. Tylko jak to zrobić? O, Thor będzie tam leciał. Fajnie, Thor akurat zestunował moje tutaj... Ajajajajaj, niestety. Niestety nie udało się Thora uratować. Szkoda. Ale Vulcan jest niesamowity, uwielbiam nim grać. Ma tak świetne te skille. To naprawdę tutaj... Uj! Dobra. Naprawdę, jak się to fajnie poskłada i się tutaj zrobi jakieś kombosy, to można naprawdę krzywdę niebotyczną wyrządzić. Zaraz będę miał, jak się to coś nazywa? Kurczę. Salwację, o właśnie. Zaraz będzie salwacja, to ja tutaj sobie będę mógł manę przywrócić. Sobie i Kali przy okazji w sumie. Gdzie są nasze minionki? Biegną już. Dobrze. Kurczę. Mało brakowało. Szybko muszę się ratować. O, uratowałem się. Czemu ja tak długo mam tutaj? Nikogo nie zabiłem? Aż tak marnie? Aż tak marnie? O, Thor będzie się tam ładował.
Bo nie wiem, czy się władował, bo nie widzę. Chyba tak. To się pokusił. I znowu ta sama sytuacja. Ledwo żyje. Przydałoby się zginąć, tylko teraz jak to zrobić? Dobra. <laughs> Zaraz tutaj ja ich tak będę kusił, że oni sami się będą o mnie zabijać. Ajajaj. Uhu! A jednak. A jednak się udało. Ja uwielbiam asalty, moi drodzy, bo mi akurat w asaltach losuje ze wszystkich bogów dostępnych w grze, także ja tak naprawdę nie wiem totalnie, kim zagram i wybór jest naprawdę niesamowity. A co za tym idzie? Oj, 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 no, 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 no. <laughs> Nie, no nienawidzę tych cierni. Wybór jest ekstra i też zauważyłem, że bardzo dużo ludzi ogólnie ma problem z asaltami, bo mają jakiegoś wymajnowanego tam jednego boga, wylosuje im coś innego i już jest, kurczę, cienko, tak? Dlatego taka technika, którą ja stosuję, czyli grać wszystkim i wszystko i wszędzie, jest całkiem niezła. Co prawda jak przychodzi co do czego i trzeba zagrać 1v1 ligowy, to wtedy ja z kolei jestem cienki, a ktoś, kto ma wymasterowanego jednego boga, no to wtedy tak naprawdę mnie niszczy, bo wie na temat tego boga wszystko. No ale tutaj myślę, że to nic straconego oczywiście i w końcu również uda mi się dojść do takiej wprawy, o której mówimy. O, proszę bardzo. No ta jedyneczka jest słaba jeszcze w moim wykonaniu. Trójką za to jak przygrzmocę, to już naprawdę zadaje bardzo dużo obrażeń. Trzeba się pozbywać tych uli. Zaraz wam pokażę. No, tylko jeszcze trzeba trafić. To jest... O, 300, moi drodzy. 300 dla takiej change to jest naprawdę sporo życia. O, i znowu change, kurczę, dostała. Ja cały czas mówię change, mimo że wiem, że się tak nie mówi, ale po prostu to, jak się mówi rzeczywiście, to jest tak głupio. Uhuhu. Uhuhu, nieźle, nieźle. Dopadli mnie.
No ale jeszcze nie jest taka tragedia, było gorzej. Dobrze, ja sobie teraz wzmocnię troszeczkę powera, żeby jeszcze bardziej męczyć tą trójką. No i tutaj ulti też troszeczkę zepsułem. Myślałem, że Artemis będzie się cofać do tyłu i rzuciłem tak za nią. Myślałem, że jak usłyszy moje ulti, to pomyśli, że kurczę, leci we mnie, cofnie się i oberwie, ale no tutaj pobiegła totalnie w innym kierunku. No ale cóż, nie wszystko musi wychodzić tak, jakbyśmy chcieli, żeby wychodziło. Zobaczmy, 10-7. 10-7 to jeszcze nie jest taki wynik oczywisty. Przypominam wam również, że assaulty im dłuższe, tym trudniejsze, bo im dłuższe, tym wyższe levele, a im wyższe levele, im później jest, tym później... Dobra. Im wyższe levele i im później, tym później dłużej się wskrzeszamy i jak uda nam się spuszować przeciwników, to wtedy mamy problem, znaczy my mamy problem, jak przeciwnicy nas spuszują, ponieważ enemy left the game, zobaczmy, kto wyszedł. Odyn BVB323, dobrze, zapamiętam sobie nick na ten czas. Zobaczymy, czy wróci. Ha, ha, ha. Udało się wlepić kulkę. Nie ma. Oj, prawie, prawie, mało brakowało. Te wieże, one są tak potężne teraz, no niesamowicie, że naprawdę momentami to ciężko, ciężko. Oj, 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 ale oberwałem. Gdzie tu jest jakiś ktoś do uleczenia? Dobra, zrobimy tak. O, świetnie. Świetnie, Ra jednak jak uleczy, to jest super. O i już, patrzcie, nie ma praktycznie minionków. Przydałby się jakiś stun, ja tutaj bym wtedy wyjaśnił troszeczkę z ulti. Gdzie by je pyrgnąć, tak żeby każdy oberwał. Tutaj jest chyba najlepiej, nie? O, zanim się tu zastanowię, jakie ulti rzucić. Dobra, walimy coś takiego. Juhu! Udało się. Spuszujemy i myślę, że możemy teraz już elegancko tureta uderzać, tylko trzeba się tych uli pozbyć nieszczęsnych. No i nie dolatuje niestety. Dobra. Fajnie się uleczyłem. Postawię troszkę bliżej tutaj tą wieżyczkę. Dosłownie minimalnie.
Super. Zwróćcie uwagę, dwa skille i nie ma naprawdę grupki, całej grupki minionów, moi drodzy. Ta wieżyczka, ona się świetnie tu sprawuje. Oj, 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 ledwo tutaj udało się przeżyć, ale udało się. Bo ta wieża bardzo fajnie tutaj puluje te miniony, dzięki czemu mamy bardzo dużo czasu na regenerację i tak dalej, na puszowanie. Puszujemy dosyć nieźle, chociaż ta wieża tak naprawdę nie schodzi tak, jakbym chciał, żeby schodziła. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego, prawda? Kolejny powrót. Powrót many. Lubię tego wulkana, naprawdę bardzo lubię nim grać. Ciekaw jestem, jakby się sprawdził na jeden na jednego. Myślę, że całkiem nieźle, tylko pytanie, czy przeciwko każdemu, czy albo chociaż większości. Atak middle tower. Oj, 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 chciałem się stamtąd wyrwać jedynką, ale coś mi ta jedynka nie zatrybiła. Nie wiem dlaczego, może... Nie, no many raczej mi nie brakowało. Staram się mieć cały czas większą część. Sprawdźmy sobie statystyki w tym czasie. 2 do 1, 5 do 3, 3 do 1, 1 do 3, 4 do 1. Całkiem nieźle nam idzie, jeżeli chodzi o moją drużynkę. Plus jeszcze przy okazji... A, dobra, już się wyjaśniło, zwróćcie uwagę. Zapomniałem totalnie o tym, że BVB 323 już sobie zapisuję. 3, 2, 3. Wyszedł z gry, także przez to, że wyszedł, jest 4 na 5. No ale my mieliśmy identyczną sytuację przez większą część areny. Także powiedzmy, że te customy się w miarę wyrównały. Akurat podczas tej akcji mi zebrały się pieniążki na tego tutaj staffa. Jak on się nazywał? A, to nie jest staff, tylko rod teoretycznie. No ale dobra. Wracam już szybko na linię, zaraz tam wjadę ze swoimi rakietnicami. Chciałem powiedzieć, że zaraz tam wjadę ze swoją rakietą i kulami, ale to mogłoby trochę źle zabrzmieć. Co prawda mam i rakietę, i kulę, ale nie będę stosował tego typu tekstów. <laughs> Nie wiadomo, kto tutaj będzie wchodził na te filmy. Jeszcze się ktoś zrazi. Trzeba tego tureta się pozbyć, on jest naprawdę tutaj problematyczny. Oj, oj, oj. Przynajmniej wiem, że tych owadów Ahmuzen Cup na pewno nie maksuje. Jakby to robił, to bym dostał za 400, a nie za 10.
No dobra, troszkę ta wieża ich uwagę odciągnęła. Jak to możliwe? O proszę, i mamy z powrotem BVB. Jak tu kurde to rzucać, żeby ich trafić? To jest nie lada wyzwanie, ale na razie jakoś sobie radzę. O, teraz mi się udało tak, żeby tutaj... Świetnie. Świetnie, zwróćcie uwagę, co się tu udało zrobić. Było boskie normalnie. I przywracamy. Dlatego tutaj zobaczmy. No właśnie, nikt nie kupił salwacji oprócz mnie i Achmuzenkaba. Tutaj tak naprawdę jest ekstra. Jest ekstra, jeżeli ma ich więcej osób salwację. Wtedy można się tutaj bardzo, bardzo fajnie uleczyć drużynowo. Bach, super. No i jedziemy dalej, no bo tutaj tak naprawdę nie ma się nad czym modlić. Trzeba po prostu atakować. No i super, nie ma Feniksa. O, proszę bardzo. Oj, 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 zapędziłem się. Chciałem tu poszaleć oczywiście, bo ja lubię tak szaleć. Dobra, zobaczmy sobie tą akcję. Z jakim ja tu jestem teraz? Jonunu może być. Berrus. Świetnie. Kirki. Aj, nie wyszło ulti. Dobra. Kirki robi co może. Postanowił rzucić się w wir walki, żeby odciągnąć przeciwników. Zabija Kroplexa. Raz wiewa. I mają Decide. Niedobrze. Niedobrze. Decide nigdy to nie jest nigdy nic dobrego. Co by mi tutaj... Co? To jest bardzo dobry pomysł, żebym ja to kupił. Na moje ulti to jest świetne. Jak tam? Kurczę, znowu telefon i podczas assaulta też. Za moment wracam. Dobra, jestem z powrotem. Akurat nie ominęło mnie zbyt wiele, także w porządku. O, Thor tutaj się świetnie akurat władował.
Okej, zobaczmy, co jeszcze da się tutaj ugrać. Jak tam drużynka? 2, 3, jest nas czterech, także spoko. Zwróćcie uwagę na tego pusza z mojej strony. Dwa skille i nie ma całego tutaj miotu mobów. Co to za dźwięk jakiś ja słyszę tutaj w tle? Oj, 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 oj. Przydałoby się tutaj troszkę uleczyć. Trzeba wrócić. Oj, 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 co się stało? <gasps> Nie wiedziałem, że Achmiozen Cup po rzuceniu tym swoim żądłem robi silensa, tak jakby. Ja nie byłem w stanie w ogóle użyć mojego skilla do ucieczki, czyli jedynki. No ale cóż, lecimy dalej, zobaczmy. Waga tutaj próbuje coś. Kto tam jest z nim? Kirki. Kirki wyczekuje ulti. Chyba że nie ma. Nie miał już ulti. Oj, oj, oj. Dobra, Waga świetnie tutaj ciśnie. Ktoś do niego dołącza. Thor. Zobaczmy, gdzie wymierzy. O, super. Ale czemu nie atakuje? Czego nie atakuje? Jedynka, trójka, dwójka. I po robocie by było. Oj, no, no nie stój, nie stój. Oj, oj, oj. Waga tutaj próbował jeszcze uratować, ale się nie udało. Może ja teraz wrócę. A, Jonunu złapał laga, dlatego tak stał. Szkoda wielka. Ja raczej nie powinienem mieć problemów z odpuszowaniem tego. Moja wieża tutaj świetnie się sprawuje pod tym kątem. Czemu tak stoicie w jednym miejscu? Chcecie mnie podkusić? I udaje wam się to. Ach, udało się w Artemis trafić. Nas jest czworo, dobra, możemy atakować. Jest już nas czworo. Zwróćcie uwagę. Strasznie tutaj oberwała Artemis. I co, nie wyszło mi to ulti? Co tu się stało? Widzieliście, wystrzeliłem ulti, ale nie pojawiło się, tak jakby. Szkoda bardzo. Dobra. Szybko, szybko.
Za tysiaczka, proszę bardzo. 1066 obrażeń z ulti. To mi się podoba. Możemy atakować dalej. Świetnie. Trzeba teraz tego Feniksa zlikwidować. I chyba trzeba będzie już pójść za ciosem, niszcząc Tytana. Tak mi się wydaje. Ja samemu Tytanowi zadaję praktycznie 400 obrażeń z samego combo. No i chyba będziemy kończyć, moi drodzy. Tak. Okej. Tego customa udało się zwyciężyć. Jak widzicie, te assaulty są według mnie najciekawsze ze wszystkich. Najbardziej za nimi przepadam. Najmniej ciekawe zaczęły robić się areny. Areny zaczęły się nawet wręcz robić nieco nudne na customach, także nie wiem, czy będę je robił na customach dalej, ale assaulty jak najbardziej. Assaulty są fajne. Dobrze, moi drodzy, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się.